O, cześć! Myślę rozpocząć serię dotyczącą produktów od Majfriendów, czyli o wszelkich dobrociach rynku chińskiego, które można przenieść na rynek polski za pomocą takich serwisów jak AliExpress czy Wish kropka com. How can I help you, my friend? Dzisiaj na warsztat bierzemy głośnik Bluetooth bezprzewodowy, który może znaleźć swoje miejsce na przykład pod prysznicem. Zestaw, jaki do nas przychodzi, jest mało imponujący. Mamy kabelek micro U S B, mini instrukcję oraz sam głośnik. Cechą szczególną tego głośnika jest wielka przyssawka z tyłu, dzięki której możemy go przyczepić do różnych płaskich powierzchni. Niekoniecznie ściany. Ale za to na przykład jak weźmiemy ten śliczny fanart, to spokojnie będziemy nasz głośnik mogli do niego przyczepić i zabrać go gdzie tylko będziemy chcieli. Od przodu głośnik ma panel sterujący, natomiast od spodu ma port ładowania na U S B. Używam go zgodnie z przeznaczeniem od około tygodnia i jak się zwilży przyssawkę, to się trzyma tak przynajmniej przez parę dni. Po odpaleniu uruchamiamy Bluetootha na naszym telefonie, wybieramy urządzenie B T S zero sześć i głośnik jest gotowy do działań. I od teraz każdy dźwięk na naszym telefonie będzie odtwarzany przez zewnętrzne urządzenie. Szybkie porównanie z dźwiękiem z iPhone'a. Słychać, że ten dźwięk nie jest idealny, ale jeżeli to coś ma mieć zastosowanie pod prysznicem, to woda i tak tam dość mocno szumi. Halo?
Halo?
Mogę tylko wyłączyć. Czy on przestał buczeć? Jeżeli chodzi o jego funkcję dzwonienia, to niestety pod iOS-em nie dało się niczego usłyszeć. Jedyne co to mogłem dwa razy klikając odrzucić rozmowę. Sorry mać.
Nie gadam z tobą.
Co do dźwięku, nie jest on idealny, ale wystarczający. Zróbmy jeszcze porównanie dźwięku tego głośnika w porównaniu z głośnikami takimi moimi desktopowymi.
Produkt jest wodoodporny, ale producent zaznacza, żeby go nie zamaczać. Jeżeli woda się dostanie na przykład do głośnika z tyłu, to słyszycie, zmienia on swoje granie, swoje brzmienie, ale tylko i wyłącznie do momentu, aż ta woda stamtąd wyschnie albo wypłynie, bo po prostu kryje lekko membranę. Głośnik działa.
Fajny, ale wolałbym auto.
Z mojej strony mogę ten głośniczek Wam jak najbardziej polecić, jeżeli Wam nie zależy bezpośrednio na jakości dźwięku, ale chcielibyście tą muzyczkę brać ze sobą w każde możliwe miejsce. Przede wszystkim pod prysznic. Sam go tak używam, bo wcześniej kładłem po prostu telefon na pralce, no i ledwo co słyszałem cokolwiek, co się dzieje w środku. Natomiast teraz muzyka mi gra i nawet jak wyjdę spod prysznica, idę sobie, nie wiem, umyć zęby, to wtedy muzyka sobie gra cały czas i jest o wiele głośniejsza niż z telefonu. No bo wiecie, no telefon ma malutkie głośniczki. Jeżeli chcecie taki głośnik zakupić, to w opisie daję Wam linki, jak i do polskich dystrybutorów, jeżeli za-, zależy Wam bardzo na czasie, oraz do AliExpress, gdzie można go kupić praktycznie za połowę ceny. Tylko trzeba czekać parę tygodni. Jeżeli taka seria o produktach od Majfriendów Wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, co by było fajnie przetestować. A oprócz tego, dla osób, które nie załapały, dlaczego się mówi na chińskie sklepy, że to jest od Majfriendów, bo oni zawsze w korespondencji piszą do ciebie hello my friend i zawsze jesteśmy nazywani my friendem, czyli oni są my friendami. Nie chodzi o to, żeby kogokolwiek obrazić, tylko tak jest po prostu prościej. Dzięki Wam wielkie za oglądanie, a jeżeli zdarzyło się tobie, człowieku zagubiony w internecie, trafić na ten kanał i jeszcze nie zasubskrybować go, to tam na dole jest taki czerwony przycisk. Zrób to teraz, bo mało jest dobrych kanałów na YouTubie. A ten jest dobry, zaufaj mi. Spójrz na oczy.
Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.